Siema, tu KAMCIO nietoperz, zapraszam do kolejnego odcinka, w którym poinformuję was teraz e, o kwestii gry e, The Last of, The Last of, a, The Last of Us Remaster jedynka, jedynki na P C-ty. Wiecie co? Okazało się, że e, na moje nieszczęście okazało się, że mam słabego kom-, kompa, właściwie, sorry, istotne, laptopa na to, więc muszę się wstrzymać, bo nie opłaca mi się kupywać e, to teraz, tak? Niestety, bo może mi to nie pójść. Więc wracam do wracam do czego? Do pierwotnego planu, mianowicie kupna konsoli, gdyż na niej będę mógł grać i w tą nową wers-, część, nową, starą część, odświeżoną część gry The Last of Us. Plus w tą dwójkę, która weszła w dwa lata temu. Także no, będę nad tym bardziej, wiecie, e, skupiony, może nie skupiony, co ja też mówię, e, no, skorzystam na tym bardziej, tak? Tak mi się wydaje przynajmniej. Tak jest przynajmniej moje myślenie, że ja na tym bardziej skorzystam wtedy. Że będę mógł wtedy pograć w obie części, a nie w jedną. E, więc ten pomysł wydaje się lepszy. Czy, czyli ogólnie rzecz ujmując, mogłem to zrobić dużo wcześniej. Miałbym z głowy już sprawę. Ale no, niestety wyszło jak wyszło. Nastawiałem się cały czas na wersję pecetową, laptopową w moim przypadku. Ale no, wyszło jak wyszło. Jest to kitu, że tak powiem. Także źle jest. Będę musiał niestety kupić, wziąć konsolę. Jednak faktycznie, gdybym wiedział, wiedział, że tak wyjdzie, to kupiłbym ją dawno już. Ale no wiecie jak jest, nie? Niestety. By była i tak. A czy ktoś z was kupił już tego remastera jedynki? Na cokolwiek? Graliście w to? Napiszcie mi w komentarzu. Chętnie się dowiem, jakie są wasze opinie na ten, na temat tej gry. Albo czy u kogoś oglądaliście.
A tymczasem dziękuję za uwagę, zapraszam do kolejnego odcinka. Do, o, zachęcam do oglądania poprzednich, nowych oglądających zachęcam do pozostawienia subskrypcji, jeśli ktoś jeszcze tego nie zrobił. Bardzo zachęcam. Jeśli odcinek się podobał, to łapeczka w górę. Zachęcam również do zostawienia sobie powiadomienia o odcinkach. Wszystkich oczywiście. I do następnego odcinka. Adios. A i przepraszam, tak na marginesie jeszcze, że przepraszam, że pomijam niektóre fakty i nie mówię tego tej samej formy, nie, nie kończę w tej samej formie odcinka za każdym razem. Przepraszam, muszę to unormować. Mam, wiem, że mam w tym rację i wiem, że wy się z tym zgodzicie, więc przepraszam was i dziękuję jeszcze raz za uwagę.